Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny odcinek przed nami, kolejny odcinek zdrapkowy i dzisiaj 3 razy krzyżówka XXL. Już Wam pokazuję, numerki widzicie, zobaczcie, 10, 13, 17 i już Wam pokazuję, jak to u mnie dzisiaj wygląda. Ja wydrapałam już tutaj troszeczkę literek. W każdej krzyżówce mam jeszcze 4 literki do wydrapania. Jest oczywiście bonus i krzyżówkę numer 3 można mnożyć, nie? Czyli wygraną z krzyżówki numer 3 można tutaj tym mnożnikiem mnożyć. No dobrze, zaczniemy od dziesiątki i zaraz zobaczymy, czy tu się coś fajnego pojawi. Bardzo, bardzo fajna zdrapka. Krzyżóweczka. No zobaczmy. Dużo symboli, dużo literek już wydrapałam, kochani. Tu mam jedno słowo. Także no nie za dużo się pokazało. Tu jest też jedno słowo i na samym dole mamy też słowo tutaj. Także no zobaczmy, czy będą gdzieś 3 słowa. W bonusie brakuje jeszcze sporo literek, także raczej nic z tego nie będzie. No zobaczmy. Zobaczmy kolejną literkę. Co to jest za literka? To jest literka H. Także zobaczymy w słowie bonusowym. Niestety nie ma. I jedziemy z niebieską krzyżówką i szukamy literki H. Ja chcę tą zdrapkę tak ułożyć, żeby było dobrze widać. I zobaczmy, czy tu jest gdzieś literka H. Nie widzę. Tu jest, tu widzę jedną. Nie, już więcej nie ma. Przejdziemy do krzyżówki różowej i zobaczymy teraz tu. Czy tu się gdzieś literka H pojawi? Tu widzę. I to też jest chyba wszystko. I zobaczymy ostatnią krzyżówkę, tą taką bardziej fioletową. Czy tutaj się gdzieś literka H pojawi? Tak, tu widzę jedną. I zaraz zobaczymy, czy może jeszcze jedna gdzieś jest, ale nie, nie wygląda mi to na to, żeby jeszcze literka H gdzieś tu była. Także dalej, teraz mamy literkę D. W słowie bonusowym nie ma, także tutaj patrzymy na niebieskim polu. Literka D jest.
I to wszystko. Także kolejna krzyżówka i literka D. Tu jest literka D. I tu jest jedna. I jeszcze tu. Czyli są trzy. Dobrze. I ostatnia krzyżówka. Czy tutaj, tu widzę. I jeszcze tu jest jedna i to jest wszystko. Dobrze, to zobaczmy teraz jeszcze tu. Mamy literkę R i w słowie bonusowym jest literka R. I zobaczmy teraz tu. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Tu jest piąta literka R. I tu jest jeszcze jedna. I to jest wszystko. Ok. Zobaczmy dalej. <coughs> Ojej, przepraszam, jakiś kaszel mnie chwycił. Ale tu mamy rondo. Jest drugie słowo. Dalej, tu jest jeszcze literka R. Tu jest. I tu jeszcze. Ok, i to jest wszystko, czyli tu są dwa słowa. Jedno i jeszcze jedno. Tak widzę. Dobrze, zobaczmy teraz ostatnią krzyżówkę. Literka R. Tu jest. Tu jest. O, i tu jest też słowo, czyli drugie słowo. Niemen i Irys. Tu jest jeszcze R.
I tu jest jeszcze R na dole i jeszcze gdzieś już chyba nie ma. Ok, ostatnia literka została. Zobaczmy, to jest literka P. No niestety nie A. I czy ta literka P nam coś tu pomoże? Tutaj w słowie bonusowym jest literka P, ale tu nie ma niestety K i nie ma A, ale co byłoby gdyby? Tu byłoby 200 zł. I zobaczmy teraz jeszcze tu literka P. Chyba nie ma. Nie ma za dużo tych literek tu. Zobaczmy różową. Tu jest P. I tu. I jeszcze tu. I to jest wszystko. I ostatnia krzyżówka. Mamy tu literkę P. I więcej chyba nie ma. Nie, nie widzę. No okej, ja sprawdzę tu, kochani, najpierw kontrolne literki. I tu mamy co? R, E i B. Także odkładamy na bok. Nie ma nic. Dobrze, to teraz zdrapka z numerem 13. I zobaczymy teraz tutaj. Tutaj mamy słowo bonusowe, brakuje dwóch literek tylko. Także zobaczmy. A, tu jest literka A. Ok, także może coś tu ciekawego wpadnie. Zobaczcie. A. Brakuje tu jeszcze literki K. No zobaczmy. Tych literek jest sporo. Literki A jest sporo tutaj. Także zobaczmy. Tu i jeszcze tu. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I tu mamy literkę A. I dalej. Tu jest literka A. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I jeszcze tu. I jeszcze tu. O, i tutaj jest słowo. To jest pierwsze słowo tutaj w tej krzyżówce. Ok. Dalej. Literka A. I tu mamy też jedno słowo. I zobaczmy tu. I tu jest jeszcze literka A. I tu jest.
Zaraz zobaczymy, czy wszystkie wydrapię. Myślę, że nie przeoczę żadnej. I tu, i jeszcze tu, i jeszcze tu, i jeszcze tu. I tu też. <laughs> Ok. I ostatnia krzyżówka. Zobaczmy tu. Tu mamy A. I tu. I jeszcze tu. I tu mamy również słowo. I tu jest jeszcze A. Tu i jeszcze tu. I jeszcze tu i jeszcze tu. I to chyba jest wszystko. Dobrze, zobaczmy kolejną literkę. To będzie X. I zobaczmy, czy tu gdzieś może być literka X. Chyba nie widziałam. W pierwszej krzyżówce nie ma. Nie. Zobaczmy drugą. Ale chyba nie Y widzę, ale X chyba raczej nie. I w ostatniej krzyżówce jeszcze Y jest również, ale X nie ma. Nie, nie widzę. No dobrze, dwa symbole do zdrapania, dwie literki do zdrapania. Mamy literkę B i zobaczmy, ile tych literek B się tutaj pojawi. Tu widzę jedną i więcej nie ma. Niestety. I dalej literka B. Tu jest literka B. I tu jest literka B. I tutaj jest słowo. I to będzie chyba drugie już. Tak, jest raj i jest biopaliwo. Ok. Tu jest jeszcze B. I to wszystko. Dobrze, czyli ostatnia krzyżówka jeszcze. I zobaczmy tu. Tu jest B.
I więcej chyba nie ma. Nie, nie widzę. Ok, czy pojawi się teraz literka K? Niestety, niestety mamy literkę F. Tutaj brakuje K. Byłoby 50 zł. No ale zobaczmy, czy ta literka F coś tu pomoże. Chyba nie za bardzo. Tu jest F. I to jest wszystko. I tutaj mamy co? Mamy jedno słowo tu widzę. I to chyba tylko to jedno. Ok, czyli niestety nie ma nic. I zobaczmy teraz drugą krzyżówkę. Literka F. Chyba wcale nie ma, nie widzę. Nie, nie widzę. I zobaczmy jeszcze w ostatniej. Nie, chyba nie ma. Nie widzę. Nie widzę, kochani, także ok. Tu mamy co? Mamy jedno słowo tylko. Tutaj niestety nie ma. Także, no niestety sprawdzę kontrolne i zobaczymy, co one nam tutaj powiedzą. Tam jest R i tu jest O. Czyli O i R. No niestety szkoda, bo już myślałam, że coś może wpadnie, tak malutko brakowało. Ale zobaczcie tu brakuje jeszcze mniej. Mamy słowo bonusowe, brakuje tylko literki T. Także zobaczmy. Tutaj chyba mi się jakieś tam słowo utworzyło, ale też nie za dużo tych słów, także wygranej jeszcze nie ma żadnej. No ale zobaczmy. Literka J. Czy tu jest literka J gdzieś? W pierwszej nie widzę. Zobaczmy w kolejnej zdrapce, w kolejnej krzyżówce. J. Tu jest J. Tu mamy jedno słowo, ale niestety więcej literek J nie ma. I zobaczmy teraz tu, w ostatniej krzyżówce.
Jedna. I to wszystko. Dobra. Zobaczmy dalej. Kolejna literka to jest literka Z. Także zaczniemy znowu od góry. Literka Z. Niestety nie widzę. Nie widzę, nie widzę. Także dalej. Tu mamy jedną. I więcej nie ma. I jeszcze tu na samym dole. Tu jest Z. Tu jest, tu jest. I to wszystko. No dobrze. Dobrze, dobrze. Tu mamy literkę O. No to już wygląda lepiej. Literek O jest zawsze więcej. To może coś pomogą. Tu jest O. Tu jest O i mamy słowo fasola. Tu jest jeszcze O. I tu jest jeszcze O. I tu mamy O i tu też. I jeszcze tu. Ok, ale tu jeszcze brakuje literki T. No zobaczymy, czy literka T się pojawi. Ale najpierw szukamy jeszcze literki O. Tu widzę jedną. I tu. I tu. I jeszcze tu. Tu jest jeszcze jedna i tu jest jeszcze jedna. I tu mamy słowo boa. Ok. I ostatnia krzyżówka. Zobaczmy. Literka O. Widzę tu. I to jest wszystko. No zobaczmy. Ostatnia literka. Czy to będzie literka T? Niestety, niestety, niestety. To jest Y. No i zobaczmy. Niestety bonusa nie ma, a byłoby 10 zł. I czy ta literka Y coś nam tu pomoże? Nie, w pierwszej krzyżówce nie widzę. Dalej. No tu jest jedna, tu jest jedna, ale niestety tu też jest jedna.
Niestety. I zobaczmy ostatnią krzyżówkę. Tu jest i tu jest. Tu jest również jedna. I jeszcze tu. No i to wszystko. Niestety, niestety. No zobaczmy jeszcze kontrolne. Co one nam tutaj? Tu mamy E. I tu mamy U. Niestety, niestety, zobaczcie. Nie ma żadnej wygranej. Wszystkie trzy krzyżówki niestety puste. No szkoda. Szkoda, szkoda. Bo bardzo fajne zdrapki, bardzo lubię je drapać. No i niestety, niestety bez wygranej. No co zrobić? Tak to już jest. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki. Zobaczymy, co w kolejnych odcinkach nam te zdrapki przyniosą, czy będą jakieś wygrane, czy nie będą. Mam nadzieję, że będą. I do zobaczenia, kochani, do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa!